Gabriel Seweryn, znany w Polsce celebryta, znalazł się w centrum uwagi na początku listopada, gdy ujawnił, że z powodu problemów finansowych musiał zarejestrować się jako osoba bezrobotna. Ta sytuacja zaskoczyła wielu, biorąc pod uwagę jego wcześniejszy styl życia, który często był kojarzony z bogactwem i przepychem. Niebawem po tej wiadomości, dwudziestego ósmego listopada, Seweryn zmarł w szpitalu w Głogowie, co wywołało falę kontrowersji. Przed jego śmiercią pojawiły się doniesienia o tym, że personel medyczny mógł odmówić mu właściwej opieki. Z relacji mediów, w tym faktu, wynika, że agresywna postawa Seweryna i osób mu towarzyszących mogła wpłynąć na decyzję ratowników. Pogrzeb Seweryna zaplanowany jest na szóstego grudnia w Krzepowie, dzielnicy jego rodzinnego miasta. To tam będzie miał miejsce jego pochówek obok grobu ojca. Choć spodziewana jest obecność licznych znajomych i bliskich, jego matka prawdopodobnie nie będzie mogła uczestniczyć w ceremonii. Tragiczne okoliczności śmierci Gabriela Seweryna rzucają światło na ważne kwestie społeczne i zdrowotne. Jego historia, od momentu ogłoszenia problemów finansowych, aż do nagłej śmierci, skłania do refleksji nad jakością opieki zdrowotnej i dostępem do wsparcia dla osób w trudnej sytuacji życiowej. Ta smutna historia może stać się impulsem do szerszej debaty na temat tych ważnych zagadnień w Polsce. Tragiczny koniec życia Gabriela Seweryna, znanego z programu Królowe Życia, przyniósł wiele bólu i smutku dla jego najbliższych, zwłaszcza dla jego matki. Jej stan zdrowia, pogorszony przez przeżywanie straty syna, sprawia, że prawdopodobnie nie będzie w stanie uczestniczyć w pogrzebie. Znajomi rodziny podkreślają głębokie związki, jakie łączyły Seweryna z matką, wspominając ich wspólną pracę i czas spędzany razem, co czyni jej obecną sytuację jeszcze bardziej bolesną. Seweryn, który zyskał rozpoznawalność dzięki swemu wyjątkowemu stylowi, życzył sobie, aby został pochowany w jednym z jego charakterystycznych futer. Jego indywidualność zostanie także podkreślona podczas uroczystości pogrzebowej poprzez wyeksponowanie wyjątkowego zdjęcia z dwa tysiące ósmego roku, autorstwa Anny Hamzy. Fotografia ta, opisana przez jej twórczynię jako ukazująca człowieka w sposób autentyczny, bez przerysowania, zostanie umieszczona przy trumnie. To wyraźne odzwierciedlenie zamiłowania Seweryna do sztuki i mody, a także świadectwo jego życia i osobowości. Jego śmierć i sposób, w jaki zostanie uczczony, przypominają o złożoności ludzkiego życia i głębokich więziach rodzinnych, które pozostają nawet po odejściu bliskich. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.
Mhm.